Siemanko wszystkim! Z tej strony Mistafar i razem ze mną jest TheRoxon.
Cześć.
I gramy w SWAT 4.
Tak.
No i to takie zapoznanie. Mamy tutaj mapkę, mamy bibliotekę Red Library Office. No i dobra, wybierzemy sobie ekwipunek. Moją ulubioną M4A1.
Ajaj. Czemu ja mam takie stop klatki, to ja nie wiem.
A ja nie mam. Dobra, gotowy?
Czekaj. 60 FPS-ów wlazło. Dobrze.
Mamy tutaj... O, dobra. Biura Red Library. Dobra.
Co to za mapa ogólnie?
Jakaś biblioteka. Tu mamy wejście, dobra. Są trzy piętra. Tutaj mamy jedno wejście.
Dawno w tą grę nie grałem.
Czekaj. Zobaczę, czy ktoś tam jest po drugiej stronie, że nie zginął tak jak ostatnio. Po prawej czysto.
Wiesz co, ja szukałem granat pustkowy.
Nie, po lewej czysto, po prawej czysto. Patrz się po prostu tylko.
Dobra, a i tak rzucę ten granat.
No. No dobra, ja otwieram.
Everybody down. Get down and show me your hands.
Czekaj, czekaj. Jakbyś... Ja...
Jest.
Kurde, dobra, nie mam. Ja bym trochę ściszył chciał grę, ale nie mam ustawień już jak uruchomić. Więc gramy i idziemy.
Jest koleś, uważaj.
Co ty? Czemu mi nie mówiłeś, że granaty?
Padł. Ale jeszcze jest jeden, uważaj. Od razu z prawej.
To weź tam pilnuj, ja tu zobaczę przez drzwi, pod drzwiami. Czy nikogo tam nie ma. A, tu jest zwykły pokoik. Tam.
Police, hands up!
Przejdziemy tędy chyba najpierw, co nie?
Police, hands up now!
Na górze trzeba się patrzeć, bo drugie piętro jest.
Okej.
Co jest?
Okay.
To jest... Dzięki. Dzięki wielkie. To chodź, tymi drzwiami możemy pójść.
Zapomniałem się. No to tak niebezpiecznie.
Czekaj. Czemu ja? Ja się duszę. Dobra, już.
<laughs>
Trup.
W windzie?
Tak.
Nie trup, jeszcze żyje.
O, winda go przyczaska.
Patrzcie na prawo, albo dobra, ja na prawo.
Dobra.
Znaczy na lewo.
TOC, this is entry team.
Sprawdź go.
Civilian hit in need of medical attention.
I dobra, czekaj, przejdziemy od początku tutaj
Be ready.
Roger that.
kible.
EMTs standing by.
Otwieraj.
Do damskiego kibla wchodzimy, no. Nie wierzę. Wow! Jezu, pa!
Jo, jak kamera trochę.
<laughs> Jakie przybliżenie, dobra, chodź.
<laughs> Czekaj.
Ej.
Dobra, kolejny.
I'm sure there's a better solution.
Hands up! Get your ass down!
Ktoś tu był.
There's a gunman, sir!
Police, get down now!
Z bronią, gościu z bronią.
Zabiłem.
I'm not a criminal, all right?
Dobra.
Don't hurt me.
TOC, this is entry team. Injured suspect secure and ready for evac.
Ja ją skuję.
Roger that.
Czemu skuwamy
Trailers and EMTs are
They don't want to give
zakładników?
standing by.
up, sir. You better be
Tak
Nie wiem,
careful.
by the way.
żeby nie uciekli.
Hands up! Now!
To...
Schody.
Dobra. Po prawej nie widzę. Schody. To może zostawmy tu i najpierw te pierwsze piętro całe obejdziemy. Okej, trzeba sprawdzić, czy nic tu nie ma. Nic się nie ukrywa. Co jest?
Nic, a co?
Okej, nie, bo słyszałem. Ktoś tam krzyczał, chyba. Kolejne schody. Ej, jest z góry! Uważaj, na górze był.
Zabezpiecz go, ja pójdę po tego drugiego.
Entry team to TOC. Suspect is injured. Is in need of medical attention.
Roger that. Trailers and EMTs are standing by.
Albo to był cywil też. Możliwe, ale chyba z gość. Ej, uwaga! <laughs> Co za rozstrzelanie.
Ej, ej, widzisz?
No tak. <laughs>
<laughs> Czekaj, odczekaj. Ja przeładuję.
Otwierasz? Otwórz, otwórz.
Uwaga, 3, 2, 1.
Ten nie żyje. Dostał. Dobra, osłaniaj, ja sprawdzę.
Put your hands in the air. Police, hands up now!
Roger that. Standing by for further reports.
Ja ich tu wezmę. Coś z prawej słyszałem, może być.
Hands up! Now!
Ale tutaj rozruba jest na całego. O, jest ktoś.
Hands up now!
Zakładnik.
I didn't do anything.
Pilnuj z lewej.
On your knees now! Everybody down!
Kolejny zakładnik.
I didn't do anything.
Kolejny.
Widzę chyba zakładnika na dole, na pierwszym piętrze.
Police, hands up now!
Pod drzwiami.
Jezu, ale mnie wystraszyłeś, miałem strzelać.
<laughs> Pamiętaj o składaniu raportów, żeby
Entry team to TOC.
Roger. We'll come in when it's clear.
nikt nam później nie został. Ja ją skuję.
I can't believe I came into work today.
Dobra,
Copy.
Just I thought this was a safe town.
raport złożony.
I'll be out by 2, I said.
Dobra.
Get your ass down!
Uuu. Właśnie, musimy cofnąć się do tych ludzi i złożyć raport. Czy najpierw...
No ja tam... A nie, tamtych to nie. Nie ma? Dobra, idź. No. Tu uważaj, tu, tu.
Police, get down now!
A, tędy byliśmy już na początku.
Tak, to są te schody tylko.
To są schody na dół?
Tak.
Aha, to ja wiem. To nie, tam byliśmy.
Czekaj, czekaj, tylko ja na wszelki wypadek chcę zobaczyć.
Ja tu pilnuję na górze.
Dobra, nic nie ma, można iść. O, trochę ci ogadam, ale <laughs> nie umiem komentować tak dobrze. Jest coś?
Jest coś.
Czekaj, czekaj, ja pójdę z drugich drzwi.
Albo granata dymnego. Znaczy, albo flash.
Wiesz.
Jest coś tam z... Fuck, to nie ten...
Dzięki, to gazowy.
To nie... <laughs> No właśnie.
<laughs>
Ale wyglądał jak flash.
Zakładnik. Ja składam raport.
Copy. Stay sharp.
Ty patrz, zamiast o jakichś ważnych plikach dyskutować, o
Ouch! You're getting me out of here, right?
tym, że obrabowali coś, czy zakładników mają, to patrz, co robili.
No, w rybki se grali, widzę.
A nie, to chyba jest wygaszacz, wiesz? Już nie ma.
Dobra.
Też nacisnąłeś spację, bo myślałem, że chciałeś skoczyć.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> A ten gościu i tak był w tak, widziałem.
Ja już raport
Gościu i tak był w masce gazowej, więc i tak bym mu nie... Gdzie tu?
Copy. Continue mission.
był w masce?
Tak.
Roger that.
Jest coś, jest coś, czekaj, zakładnik tam.
Further reports.
Okej. Tylko zakładnik.
To bierz go, ja idę dalej.
Police, hands up!
Co już wykonaliśmy? Wykonaliśmy jeszcze nic. Co mamy? Odbij O, to już zakończone.
Copy. We'll be ready.
Odbiliśmy Warena Rooneya.
Bruneja odbiliśmy.
Rooneya? Rooney. Tam na dole jest...
Aha, tutaj, na dole. Trzymaj.
Dwóch zakładników jest, ale...
A, dostałem, dostałem.
Czym?
No bronią ma czym?
Widzę gościa z bronią.
Padł, dobra.
Fajnie, że ktoś... Zapomniałem wyciszyć Skype'a.
Ja też.
Copy.
Na Skype'ie mogą spamować.
O, teraz mi będą spamować.
Czekaj, tu byliśmy? Którędy? Tu byliśmy. Tu byliśmy, teraz tu prosto.
Tu byliśmy. Teraz na...
Aha, no dobra. A jeszcze podobno ma być trzecie piętro gdzieś. Bo na mapie patrzyłem.
No co to było? A tutaj byliśmy?
Tak? Ty, nie byliśmy tu.
Please, just let me go.
Uwaga.
Watch out, watch out.
Jest coś?
Patrzę na prawo.
Jesteś tam z przodu.
TOC to entry team. This one's a wash.
A, zastrzelił.
Yeah, sell what you can.
Czy ty zastrzeliłeś?
Ty zastrzeliłeś.
Ja jego zastrzeliłem.
Którego?
On zabił cywila.
Copy. Notifying EMT.
On zabił cywila, a ten. Jak tutaj próbowaliśmy.
Aha, tego cywila. To dokończmy misję. Dokończmy misję chociaż.
Od nowa czy...
Nie no. Ej, jest gościu z bronią. Ale dwóch padło naraz.
Roger. Waiting for your all clear.
To ty. Dokończamy misję.
Dokończamy czy...
Tak, dokończamy. To tylko zakładnik padł.
Roger. Keep it up.
Jeden zakładnik, co to? Powinno tak być, że dwóch zakładników można jeszcze zabić,
Jeden.
albo że jeden nawet. Powinno być coś takiego.
I jeszcze dół musimy sprawdzić.
To wiadomo, że będą ofiary.
Jezus Maria, ja zaraz wyciszę tego Skype'a.
Mam zakładnika.
I'm not a criminal, all right? Don't hurt me.
Parking?
Jaki parking?
O kurde.
They don't want to give up, sir. You better be careful.
Mapa parking czy co?
Możesz?
Idę.
Roger that. Trailer standing by.
A gdzie jesteś?
Na dół schodziłem.
Okej, idę.
Aj! Sam siebie granatem gazowym potraktowałem.
<laughs> Na samym dole?
Ale jego też. Tak.
O Jezu, ty.
Od razu z prawej. Ja już dostałem, więc... Od razu z prawej za autem.
Czekaj, granata może mam. Kurde, amunicja! <laughs>
Myślę, że amunicja tej dawno skończyła.
Jest!
Dostał. O, ta broń jest lepsza. Dobra, sprawdź tam po lewej, sprawdziłeś?
Nie jest, nic nie ma.
To idziemy.
Suspect killed.
Ty ranny jesteś.
Continue mission.
A widać?
No tak chodzisz powoli.
Kto go zestrzelił?
Tego?
Mhm.
Ja.
Entry team to TOC. Suspect down.
Copy. Stay sharp.
Wracamy. Uhuhu.
Jeszcze.
I to zabiliśmy ludzi. Da się zobaczyć gdzieś?
Nie, chyba. Jeszcze ktoś został.
Drugi odcinek kręcimy to ten.
Inną mapę.
Trzymamy Skype'a też.
Aha, no tak.
O.
Tam, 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 na dole jeszcze. Pamiętasz, że jeszcze było ten parter.
Tutaj. O Jezu! Jak ty tam szybko wlazłeś?
No były drzwi.
Ja poszedłem naokoło.
Ej, jest gościu z bronią.
Gdzie?
What took you so long?
Nie strzelaj do babki. Padł.
Do niego. Tak, padł. A to ten gościu mnie tak ten.
Albo nie, inny. Tam był wcześniej, ale gościa zabiłem. Dobra, to oni zostali. Ich trzech.
Copy. Keep it up.
Trzeba ich skuć teraz.
Ow! That's tight!
Skułeś tam?
Tego nie.
Roger that. Trailer standing by.
On nie chce się położyć.
What? <laughs> Wziąłeś?
Gruby! Kładź się, gruby. Kurde, ucieka.
<laughs> W spowolnionym tempo było.
Ej, to ty strzelasz?
Tak.
Gdzie on uciekł? Jest tam?
Nie. Sprawdź.
Idź tam w prawo.
Sprawdzimy.
Gruby! Gdzie on się chowa?
<laughs> Gdzie gruby uciekł?
Ej, zgubiliśmy grubego, no. Tak łatwo nam uciekł.
Ej, rzućmy mu granat jakiś.
A gdzie jest?
No nie wiem, szukaj go. A on na górę przypadkiem nie poszedł?
Nie wiem. Jest! Gościu! Dostałem parę razy, ale zabiłem.
Kolejny jeszcze był?
Tak.
Ale ich tu było.
Roger that. Standing by for further reports.
Przywróciliśmy porządek. Odbiliśmy Warrena Rooneya. Tylko jeden cywil padł.
Gdzie ty go znalazłeś?
Grubego? Jeszcze nie. Ale w tym damskim kiblu był właśnie wróg, jeszcze jeden terrorysta.
Ale byliśmy w damskim kiblu już tam. O, tu jest kolejny!
No. Co, gościu?
Ta.
Ale cywil?
Cywil.
A. Może gruby?
Nie, tam gdzie... Chodzeniem.
Roger that.
No, bo i tak.
Trailer standing by.
To jak? To skończyliśmy cele.
Tak, nie wszystko, ale udało się.
Oprócz tego
Większość.
jeden cywil zmarł. Bardzo nam przykro. Ale zawsze, zawsze muszą być jakieś ofiary.
Wyślemy kartki rodzinie.
Wiadomo, ataki terrorystyczne, coś tam takiego jest.
Ja się dziwię, że oni mieli maski gazowe, bo w ostatnich misjach nikt nie miał z nich.
No, to byłoby na tyle, co nie?
Tak.
No, to my się z wami żegnamy. Komentujcie nasze filmy, subskrybujcie nas i oglądajcie inne również filmy. Zapraszamy do oglądania innych filmów. Trzymajcie się, cześć!